Dzisiaj pokażę Wam triki, jak obrać mango, ananasa i granat. Mango odkrawam wzdłuż pestki z dwóch stron. A teraz ja użyję do tego szklanki. Po skórce obsuwam całość. Skórka, miąższ w szklance. Tą część możecie tradycyjnie obrać nożem, no i dodać do szklanki. Ananas. Odcinam ten piękny pióropusz i spód ananasa. Ostrym, giętkim nożem wykrawam go dookoła w środku. I teraz tak. Twarde zgrubienie wewnątrz ananasa wycinam też nożem. Wydrążyłam środek i tada! Tego elementu nie potrzebujemy. A teraz delikatnie natnę i odwijam mojego ananasa. Zobaczcie. Wystarczy go teraz pokroić w talarki i od razu jeść. I przyszła pora na trzeci trik. Granat. Przekrawamy owoc na pół. Tutaj mam skórkę z granatu, a tutaj te cenne ziarenka. Moi drodzy, jeżeli szukacie jakiegoś triku lub nie wiecie, jak coś zrobić w kuchni, napiszcie nam to w komentarzu, a my postaramy się przygotować dla Was taki filmik. Zachęcam Was do oglądania nas w poniedziałek, środę i piątek o godzinie szesnastej publikujemy nowe filmiki. Pamiętajcie też o subskrypcji, o lajku. Poniżej jest like, tak? No i co? Do zobaczenia znowu.